Wiesz, że był fail tam, gdzie to zniszczyliśmy. Nie mogliśmy tego niszczyć.
Dobra, tepnij się teraz.
Nie mogę.
O, teraz. Czemu nie mogę? Dragonex Sever.
A bo ja jestem na moim patatajku. Patataje.
What the fuck?
Ej, dobra, Patryk.
O ty w dupę.
Ej, dobra, zrób cięcie.
Dobra, jesteśmy, chodź tu.
Czekaj, muszę sobie GM wyłączyć. Spadłem, tepaj.
Nie.
Jestem. <laughs>
Na czym ty?
Kupię.
Bez komentarza.
No ja go lubię, zostaw go. To jest mój Florian.
A mogę go zabić?
Ja mam 50 takich, także wiesz.
<laughs> Ja mam.
Ja otworzyłem hodowlę.
Minecraft check... O, checkpointy są. Spadłem z łóżka, lol. To jest dziwne.
Wiem z moim creeperem. Lol, spałem z nim. Ogarniasz?
Daję.
<laughs> Moje leginsy.
Ej, zarąbała mi... Ścina jedna.
Kurwa.
Dawaj tą kajtku jeden.
Ale nie zabijesz mi.
What?
<laughs> Mój creeper! No nie, będę teraz bez creepera!
Cięcie.
Era, cicho.
Dobra, przeszliśmy to i chyba kilka failów było.
Dobra, ja przed twoimi furtkami, bo ja nie dam rady.
Ej, jakieś zwiększone skoki mamy, lol.
Oj, no creeper, chodź tu.
Poskocz.
Łup! No kurde! Nie działa!
Czekaj.
Chodź. Muszę zjeść mojego creeperka.
Tak jak w Smart Moving. Ej, what the... Ej, nudzi ci się?
No.
Jep. Szczęście, że nie różowy pokoik.
A był?
Nie wiem, czy był, czy nie był. Ej, ale... O ten... <laughs> Jaki? Ej, kolejne butelki zwiększające skok.
Czekaj na mnie.
Nie czekam, Szyszko. O ty w dupę.
Leć!
Zamknij się!
<laughs> A, tu takie buty.
<laughs> Takie buty. Ty to butów nie masz. Kurde.
Kłamiesz, kłamco jeden.
Haha, magia. W ogóle. Ej, no przecież my tutaj inteligencie byliśmy.
Nie byliśmy na tej tutaj.
Tutaj byliśmy. A nie, tutaj nie. Myślałem, że tu. What the fuck? No, to nie działa, co ty? Ej,
Jezu, ja nie umiem tu skakać.
Co?
To jest takie dziwne.
Właśnie też coś myślę, że to jest no, w dupę.
Trzeba na sprincie. Jezu, nie!
Ej, nie, chodź sobie może My Little Pony weźmiemy. Nie! Dobra, nie, nie bierz, nie bierz. Jaki ham.
Dobra, ja tu byłem, ja tu będę. Tepnij się do mnie. Ja! Udało się. Chodź tu.
Weszłem.
Aha, tak.
Spoko.
Ja.
No nie!
<laughs> Jaki wredny chciał mnie podkopać.
<laughs> Ta skrzacie jeden. Ło. Parkour dobry. Ej, what the fuck? Ej, nie uduś się, owco jedna.
Sam się duś. Duś się, duś się.
O ty, dzięki, że mnie kurde chciałeś podkopać. Ej, syfie, my mamy normala.
Daj. Biały.
Szukaj. Gul, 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 gul. Nie!
Nie!
Dzięki!
Się, ratuj się!
Wziąłem skoki wysokie.
Ja nic nie zrobiłem.
Widziałem!
Przepraszam.
Och, coś tam luk. Aha. Ej, kolesiowi chyba drabinek brakło.
Leć. <laughs>
Brawo, cioto jedna. Zadychę.
Ale se polatałeś, to nie? Kiedy ja mogę na moim creeperze pojeździć? Ja jak już...
No, na końcu czeka dla ciebie creeper.
Yeah! Ale ten mój czy taki ten zły?
Ten twój. I może zły.
Mam checkpoint otworzyć ci?
Co?
Otworzyć ci checkpointa?
Odkryj checkpointy. Ej, co to nie takie checkpointy?
No nie!
Jaka szmata.
Kipko. No kurwa!
O, widzisz? Magia.
Nie mogę skoczyć.
Jak ty tam?
Nie da się.
Ej, tam co to?
Ja coś... Ha. <laughs> Dobra.
Jej, muchomorek.
Chodź te... Mushroom, mushroom, mushroom.
What the f...
LOL? <laughs>
Da się?
Ej, masz te poty, rzuć we mnie.
No ty szmato jedna. W dupę jeża.
Ej, rzuć we mnie.
Czekaj, ja wyląduję, a nie. Chodź. No.
Jaj.
On ma GMA. Tak się nie da. A, nie mówiłem? O ty w fuck you bitch.
Nie mam.
Dobra, jesteśmy po długiej skakaniu. Fajnie. O ty. Ja weszłem, a ty nie. Ile tego żelaza. Pa, ej, jakie fajne.
Tak.
Już mi to się... Dzięki.
O.
Mamy normal szmatu. Ej, poczekaj, nie bij. O, fajnie.
Przytul.
Autozapis.
Skacz.
Aha.
Nie, squidy!
Tutaj jest 100% surowców.
What the...
Pomocy, Patryk, umieram.
Co?
Tylko. Tak.
What the... Ej, weź mnie nie strzelaj.
Ja mam takie lagi.
Ale to jest aluminium.
Aluminium! No jaka ty kupa jesteś?
Biegnij! Fuck you, bitch! Ej, co to jest?
Squidy.
Ej, coś mi na ryj wyskoczyło.
No squidy!
Nie jakieś książki w dupę. Luknij, ile tego gówna jest na górze.
No dobra, zostaw już. Dobra, mamy wypić, żeby już nie mieć tego speeda.
No, a ja tego nie będę pił.
No wypij, wypij.
To nie jest to, co ty myślisz. Znaczy, to nie jest to, co... No.
No, no. <laughs>
No więc właśnie, ja tego pić nie będę.
Ale to, co to jest to, co ja mam w ręce? Ja się to boję zrespić.
Wyrzuć to.
A mogę zrespić?
Nie wiem, co to jest. Ej, nie, bo to może być noc.
Dobra.
Wyrzuć to najpierw.
Piszę dragon.
Tyle.
Jaszczurka!
Skąd ty to masz? Weź to wywal. Wywal to.
Everybody, everybody. Mam ogon, jak kupa.
Wywal to, cycu.
Dobra. Leć!
Ej, czemu to chodzi? No, w dupę, ten chomik mnie zatrzymuje. Dzięki, że ja dostałem zamiast ciebie. A!
Biłem go!
Dobra, płyń. Sam jesteś menda. Chodź tu.
Ja się muszę tepnąć.
Ej, ty te kaktusy kochasz, nie?
Co?
Ej, chodź tu.
<laughs> Jak?
Haha.
Wszyscy.
Ej, co ty robisz?
Nie wiem.
Osrańcu.
To jest wielka tajemnica. Checkpoint.
Wiesz, że niektóre checkpointy to tutaj TNT albo coś?
Ale to jest aluminium.
I. Dobra, furia! Chodź tu. Gdzie on jest? Jestem pieskiem! Aluminium! O!
No, to gówno nie umie lądować. Weź tego kleszcza stąd.
Bad.
Skąd masz to?
Był w skrzynce.
Jaki grzyb?
Cheater. Ciper.
Chipa.
Ciper.
Chipa.
Ciper. Idź.
Weź się wal chrząszczu. Wyłącz.
Czekajcie, ja zaraz wrócę.
Shift.
Jezu, ile to squidów ratunku. Ja zaraz wrócę. Nic się nie dzieje. I tak. To.
Sewer?
Co?
A ty naprawdę chcesz chyba bana? No ty w dupę, ej! Wypiłem to twoje, znaczy rzuciliśmy to...
<laughs>
Dobra, jesteśmy...
Ej, Patryk.
Tak?
Kurwa, lać mi się chce. Kurwa, zrób.